Dzień dobry Państwu, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przed Państwem Trabant w wersji kombi. Yy, to już jest ten świeższy Trabant, nie wiem, czy to widzicie, czy nie. Yy, ten Trabant, o niego dwie osoby pytały przy okazji filmu z tamtym Trabantem. Tamten Trabant nadal się nie sprzedał, ale on, widzę, Radkowi się podoba i no, jest kompletny, jest chyba z sześćdziesiątego szóstego roku. Ten jest świeższy, nie wiem z którego roku, nie mam pojęcia, ale nagrywam, bo, bo chcieliście. Wcześniej go odpuściłem. Tak tutaj wygląda wszystko w środku. Tak, tak. Tutaj jakiś Flintstone mode jest możliwy. A to się chyba nie otwiera. Dobra, bo wyrwę. Jakieś graty są, no ale nie wiem, ile by można było z niego jeszcze wyciągnąć. Poczekajcie, pójdę z drugiej strony. Ten Trabant jest do sprzedania za tysiąc pięćset złotych, jakbyście chcieli. Tutaj jest taki, taki pas przedni. No powiedziałbym dla Majsterkowicza, o. Tak. Na projekt ojca z synem, taki garażowy. Żarcik oczywiście. Tu jeszcze szyba jest opadnięta, ale jest deska rozdzielcza, no to taka jak widzicie, fotele z Seicento chyba, albo z Cinquecento, nie wiem. Jeśli dobrze poznaję. Zegary są, kierownica jest, deska. Deska jest, nawet radia nie ma. Tu jakieś przełączniki też są. To się otwiera? Nie, też się nie otwiera. Tu są koła. Jeszcze zajrzę do środka. No to tak, jak chcecie, to za tysiąc pięćset złotych on jest do, do wzięcia, a może jeszcze coś tutaj utargujecie. Jeśli widzicie w tym sens, to czemu nie? Dobra. No to tyle, nic tu więcej chyba nie wymyślę. Jeszcze pójdę z drugiej strony, może jakąś foteczkę mu zrobimy sensowniejszą pod miniaturkę.